Dzień dobry, witam. 25 październik, godzina 8:36. Interwał miesięczny nowozelandzkiego dolara do amerykańskiego informuje o tym, że wrzesień przyniósł pierwszą świecę sygnalną sellową pin bar jako reakcję na horyzontalny poziom oporu w okolicach 0,745. Do czasu negacji tej świecy za bardziej prawdopodobny uważamy może powolny, ale jednak rozwój ruchu spadkowego. Interwał dzienny też wskazuje, tygodniowy, przepraszam, też wskazuje na to, że od pewnego czasu nie są negowane sygnały podażowe od czasu zawiązania tej świecy pin bar właśnie w reakcji na horyzontalny poziom oporu. Mimo że długo trzeba było czekać na to, aż ta świeca zapracowała, to jednak nie została zanegowana, więc to jest pierwszy, można powiedzieć, policzek dla kupujących na tym rynku. A teraz cena jest poniżej granicy 0,723. Mamy tutaj dość podażową świecę. Może nie jest to klasyczny pin bar, ale knot spadkowy jednak mówi, więc można powiedzieć, że do czasu stabilnego powrotu powyżej 0,723 za bardziej prawdopodobne uznajemy kontynuację ruchu w kierunku 0,700 i być może bariery kolejnej 0,687. I o podobnej strukturze ceny informuje nas interwał dzienny, mimo że rynek jest dość leniwy, dość można powiedzieć taki dla cierpliwych, to zauważmy, że nie udało się pokonać granicy 0,740 i mieliśmy kilka dni temu, w zeszłym tygodniu, objęcie bessy negującej powrót powyżej 0,723. Wniosek jest taki, że w tej chwili ten ruch popytowy jest nieznaczący technicznie. On może zyskać znaczenie dopiero po powrocie powyżej tej granicy, a do tego czasu za bardziej prawdopodobne uważamy właśnie dryfowanie ceny w kierunku 0,0696. Zastanówmy się nad kolejną parą z funtem, którą chcemy analizować jako kontynuację briefingu z piątku, mianowicie funt jen. Interwał miesięczny wskazuje na to, że ciągle, ciągle trend spadkowy przeważa, z tego względu, że nie udało się po Brexicie zatrzymać impetu podaży w okolicach istotnego wsparcia 133. Te wsparcie miało swoją historię także odległą, mówimy o poziomach z 1995 roku. Więc cena jest poniżej, natomiast też każdy z Państwa od razu zauważy, że cena jest ciągle jeszcze w obrębie tutaj zaznaczonym przez istotne dołki z 2008 i z 2012 roku. O czym nas to informuje? Że nie możemy wykluczyć średnioterminowego balansowania ceny pomiędzy właśnie granicą 133 a 120.
Zaokrąglam oczywiście. Sytuacja techniczna uległaby zmianie w dwóch przypadkach. Po pierwsze, gdyby udało się popytowi powrócić powyżej 133, wówczas pojawia się tutaj przestrzeń do korekty, ponieważ nie widzimy istotnych horyzontalnych oporów aż do granicy 155. I ewentualny powrót powyżej tej granicy za kilka, może kilkanaście tygodni może być bardzo silnym impulsem kontrariańskim. Czyli to byłaby pierwsza zmiana tej hipotezy ruchu bocznego. Oczywiście zmiana zasadnicza to wyłamanie tych wsparć w okolicach 120, wówczas rynek nie będzie wiedział, gdzie się cena zatrzyma i wtedy mamy sytuację, no, można powiedzieć technicznie taką, że to jest bardzo silny sygnał wtedy podażowy. Interwał tygodniowy oczywiście ma swoje kreski, troszkę bardziej precyzyjne, ale one nie zmieniają istoty, mianowicie presja podaży dalej trwa, nie udało się utrzymać ceny powyżej 131,40. Ciągle cena jest powyżej granicy, możemy ją różnie określać, bo jak będziemy się tutaj tymi dołkami sugerować, ona będzie niższa, tak jak na wykresie miesięcznym, ale niech będzie 122, więc to balansowanie tutaj do czasu ewentualnego wyłamania oporu lub wsparcia jest najbardziej prawdopodobne. I o tym się nas zdaje informować interwał dzienny, ponieważ po Brexicie mieliśmy ruch boczny z oporem w okolicach 138,70, choć był testowany poziom także 142,40, to też ciekawe. Natomiast wsparcie granica 130,20. Wsparcie zostało wyłamane, ale ponieważ wybijająca świeca była z dużym obronnym knotem, tak jak na innych parach z funtem, jak na kablu, jak na funcie kanadyjskim dolarze. Mówiliśmy o tym właśnie w briefingu w piątek. Ukonstytuował się krótkoterminowy ruch boczny z oporem 128, wsparciem 125,25. Więc z perspektywy idei swing tradingu w tej chwili rynek nie nadaje się do handlu, musi wystąpić jakiś czytelniejszy sygnał, który pokaże nam przestrzeń do ruchu. Czy to będzie kontrariański sygnał, czy raczej sygnał podażowy. Czekamy. I kończymy briefing spojrzeniem na dość ciekawą parę z perspektywy technicznej, Aussie dolar do kiwi. Mianowicie mamy interwał tygodniowy. Tutaj po obronie wsparć poprzez negację wybicia poniżej 1,030 kupujący przechwycili inicjatywę i ponownie testują barierę, która ostatnimi czasy była szczególnie ważnym oporem 1,075, więc w zeszłym tygodniu doszło do uformowania formacji przenikania na horyzontalnym poziomie oporu, więc do czasu wyłamania tej formacji podaż ma szansę potestować na przykład najbliższy poziom wsparcia w okolicach 1,056. Niemniej jednak to, że tutaj obrona wsparcia została ukonstytuowana jako false break, ja bym tutaj tak nie dzielił skóry na niedźwiedzi. Wydaje mi się, że rynek jest zbalansowany i wcale nie będzie zaskoczeniem w najbliższych tygodniach czy dniach wyłamanie oporu i próba podejścia pod kolejną barierę 1,103. Bo zerknijmy na koniec właśnie na interwał dzienny. To jest właśnie to, co czasami w price action określamy jako false break, bo poziom 1,035 on był rozpoznawany na rynku od pewnego czasu, od czasu tych incydentów dość istotnych w zeszłym roku.
Wsparcie, wybicie, pullback, próba powrotu, retest i bardzo duża fala zwyżkowa. Potem jeszcze raz był broniony, no i w końcu false break. No i false break wzmacnia znaczenie granicy. No i w tym momencie, mimo że wystąpiła reakcja na horyzontalny poziom oporu, no nie można powiedzieć, że tutaj jest rynek znowu podażowy. Nie, ten rynek jest zbalansowany i popyt też ma swoje szanse, na przykład w okolicach wsparcia 1.053, o tym mówiliśmy, lub w przypadku wybicia. Więc to jest taki rzadki przykład, kiedy mając w sumie harmonię sygnałów, czyli formację przenikania na tygodniowym i reakcję podaży w okolicach 1.073 na dziennym, jednak wstrzymuję się przed otwieraniem krótkich pozycji. Życzę Państwu udanego handlu.